W ramach programu pilotażowego Kawka gmina Miechów pozyskała dofinansowanie z Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, dzięki któremu możliwa była likwidacja starych, wysłużonych kotłowni węglowych i zastąpienie ich nowoczesnymi kotłowniami gazowymi. Całkowity koszt zadania wynosi dwa i pół miliona złotych. Działania mają na celu poprawę jakości powietrza poprzez likwidację niskiej emisji, redukcję gazów cieplarnianych i niebezpiecznych produktów spalania. Wprowadzenie ekologicznych rozwiązań w systemie ogrzewania to także wykonanie instalacji solarnej dla potrzeb ciepłej wody użytkowej. Na osiedlu Sikorskiego taką właśnie instalację zamontowano na jedenastu blokach.
Na realizację tego zadania pozyskaliśmy ponad milion siedemset tysięcy złotych dotacji. Obecnie staramy się o kolejne środki, które pozwolą kontynuować proces poprawy jakości powietrza w gminie Miechów.